dwudziestego drugiego grudnia papież Leon czternasty wypowiedział słowa, które przez wiele lat będą kształtować nas jako katolików i przyszłość Kościoła katolickiego. W sali błogosławieństw w Watykanie zaledwie kilka miesięcy po swoim wyborze nowy następca świętego Piotra stanął przed najwyższymi przywódcami Kurii Rzymskiej i ujawnił prawdę, która była ukrywana za fasadą watykańskiej dyplomacji. Ale to dopiero początek. Prawdziwa niespodzianka czeka cię w połowie tego filmu, kiedy ujawnię ci konkretne słowa, które papież Leon czternasty wypowiedział o wewnętrznych problemach Watykanu. Słowa, które żaden papież wcześniej nie odważył się powiedzieć publicznie. Słowa, które zadały pytanie, czy w samym sercu Kościoła możliwa jest prawdziwa przyjaźń. To nie było zwykłe bożonarodzeniowe przesłanie pełne kurtuazyjnych życzeń i ogólników. To było bezpośrednie skonfrontowanie z rzeczywistością, która od lat paraliżuje Kościół. Ale dlaczego papież Leon czternasty zdecydował się ujawnić te prawdy właśnie teraz? I co jego diagnoza oznacza dla każdego z nas? Odpowiedź, która cię zainspiruje, znajduje się w tym filmie. Drodzy Państwo, dziś muszę podzielić się z Wami informacjami, które głęboko poruszają i które mogą zmienić nasze rozumienie kierunku, w jakim zmierza Kościół katolicki. dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zaledwie kilka dni przed Bożym Narodzeniem, papież Leon czternasty spotkał się z członkami Kurii Rzymskiej w tradycyjnej audiencji wymiany świątecznych życzeń. To była jego pierwsza wigilia jako papież, jego pierwsze Boże Narodzenie na stolicy Piotrowej. Sala błogosławieństw w Bazylice Świętego Piotra wypełniła się kardynałami, biskupami przełożonymi dykasterii i urzędnikami watykańskimi. Wszyscy przybyli, aby złożyć życzenia nowemu papieżowi i wysłuchać on jego refleksji. Kardynał Giovanni Battista Re, dziekan Kolegium Kardynalskiego, powitał papieża ciepłymi słowami, wyrażając radość z pierwszych świąt Bożego Narodzenia z jego świątobliwością. Ale to, co nastąpiło później, przerosło oczekiwania wszystkich zgromadzonych. Papież Leon czternasty nie ograniczył się do kurtuazyjnych życzeń. Zamiast tego wygłosił przemówienie, które dotknęło najgłębszych problemów Kościoła i wskazało drogę do ich rozwiązania. Papież Leon czternasty rozpoczął swoje przemówienie od wspomnienia swojego ukochanego poprzednika papieża Franciszka, który zakończył swoją ziemską wędrówkę wcześniej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jego proroczy głos, jego styl duszpasterski i bogate magisterium naznaczyły drogę Kościoła w ostatnich latach. Franciszek zachęcał nas przede wszystkim do umieszczenia miłosierdzia Bożego w centrum, do odnowienia zapału ewangelizacyjnego i do bycia Kościołem radosnym, otwartym dla wszystkich i uważnym na najuboższych.
Te słowa nie były przypadkowe. Papież Franciszek przez lata swojego pontyfikatu konsekwentnie budował wizję Kościoła wychodzącego Kościoła, który nie czeka, aż ludzie przyjdą, ale sam wychodzi na peryferię. Jego apostolska adhortacja Evangelii Gaudium stała się fundamentem tej wizji. Dlatego papież Leon czternasty ogłosił, że jego własne przemówienie będzie oparte właśnie na Evangelii Gaudium. Wybrał dwa fundamentalne aspekty życia Kościoła, misję i komunię. To nie był przypadkowy wybór. To była kontynuacja dzieła Franciszka, ale z nową intensywnością i nowymi wyzwaniami. Papież Leon powiedział coś, co zabrzmiało jak alarm. Kościół ze swojej natury jest skierowany na zewnątrz, zwrócony ku światu misyjny. Otrzymał od Chrystusa dar Ducha Świętego, aby nieść wszystkim ludziom dobrą nowinę o miłości Bożej. Ale czy rzeczywiście tak funkcjonuje? Tutaj papież dotknął sedna problemu. Struktury kościelne zamiast służyć misji często ją spowalniają. Zamiast dynamizować ewangelizację, stają się ciężarem administracyjnym. Leon czternasty nie owijał w bawełnę. Powiedział wprost: potrzebujemy coraz bardziej misyjnej kurii rzymskiej, której instytucje, urzędy i zadania są pojmowane w świetle dzisiejszych wielkich wyzwań eklezjalnych, duszpasterskich i społecznych, a nie jedynie dla zapewnienia zwykłej administracji. To było bezprecedensowe. Papież mówił do samego serca watykańskiej administracji, że ich praca nie może być tylko biurokratyczna. Misja Jezusa na ziemi, która trwa w Duchu Świętym przez Kościół, musi stać się kryterium rozeznania w naszym życiu, w naszej drodze wiary, w strukturach kościelnych, a także w służbie, którą pełnimy w kurii rzymskiej. Dlatego rok jubileuszowy dwa tysiące dwudziestego piątego nabrał szczególnego znaczenia. Kardynał Re wspomniał w swoim powitaniu, że od maja pielgrzymki mnożyły się dzień po dniu, rozpoczynając się wcześnie rano i trwając do siódmej wieczorem. Via della Conciliazione, droga prowadząca do Świętego Piotra, widziała nieustanny strumień pielgrzymów posuwających się ku drzwiom świętym, niosąc wysoko krzyż, modląc się i śpiewając każdy w swoim własnym języku. Kulminacją Roku Świętego było jubileusz młodych, które zgromadziło ponad milion uczestników ze stu czterdziestu sześciu krajów. Co było niezwykłe, nie brakowało nawet grup z krajów ogarniętych wojną. Z Ukrainy do Ziemi Świętej, z Syrii do Iranu, z Rwandy do Sudanu Południowego. To wspaniałe zgromadzenie entuzjastycznych młodych ludzi udowodniło jedno, ale to właśnie tutaj ujawnia się paradoks. Świat głodny jest autentycznej wiary. Młodzi ludzie przybywają milionami, szukając nadziei i sensu. Jednak struktury Kościoła często nie nadążają za tym głodem, nie są wystarczająco misyjne, nie są wystarczająco dynamiczne. Jeśli misja jest pierwszym filarem, to komunia jest drugim.
I tutaj papież Leon czternasty dotknął jeszcze bardziej bolesnego tematu. Powiedział, że komunia w Kościele zawsze pozostaje wyzwaniem, które wzywa nas do nawrócenia. Czasami pod pozorną spokojem mogą działać siły podziału. Te słowa zabrzmiały jak grom z jasnego nieba. Papież mówił o Watykanie, o samej Kurii Rzymskiej. Możemy wpaść w pokusę wahania się między dwoma przeciwnymi skrajnościami. Jednolitość, która nie docenia różnic lub przeciwnie, wyostrzenie różnic i punktów widzenia zamiast szukania komunii. Leon czternasty nie poprzestał na ogólnikach, poszedł dalej. Czy w sprawach wiary, liturgii i moralności i więcej istnieje ryzyko popadnięcia w sztywność lub ideologię z naszymi konsekwentnymi konfliktami? To była otwarta diagnoza choroby, która trawi Kościół od środka. Dlatego papież przywołał świętego Augustyna, który pisał w swoim liście do Proby. We wszystkich sprawach ludzkich nic nie jest naprawdę cenione bez przyjaciela. Jednak zapytał z nutą goryczy, jak rzadko w tym życiu znajduje się taka osoba, której duchowi i postępowaniu można ufać z pełnym zaufaniem. I tutaj nastąpił najbardziej przeszywający moment całego przemówienia. Papież Leon czternasty zapytał wprost, czy możliwe jest bycie przyjaciółmi w kurii rzymskiej? Czy możliwe są relacje prawdziwej braterskiej przyjaźni? To pytanie zawisło w powietrzu sali błogosławieństw. Papież kontynuował. Pośród codziennego trudu istnieje łaska znalezienia godnych zaufania przyjaciół, gdzie maski opadają, nikt nie jest wykorzystywany ani odsuwany na bok. Oferowane jest autentyczne wsparcie i wartość oraz kompetencje każdej osoby są szanowane, zapobiegając urazom i niezadowoleniu. Ale rzeczywistość często wygląda inaczej. Papież przyznał z rozczarowaniem, że po wielu latach służby w kurii obserwujemy, że pewne dynamiki związane z wykonywaniem władzy, pragnieniem przeważania lub dążeniem do osobistych interesów zmieniają się powoli. Papież Leon czternasty zidentyfikował konkretny mechanizm, który niszczy komunię. Z jednej strony jest jednolitość, która nie docenia różnic. To podejście, które wymaga od wszystkich myślenia i działania identycznie, które nie toleruje różnorodności charyzmatów i perspektyw. To prowadzi do martwego kościoła pozbawionego życia i kreatywności. Z drugiej strony jest wyostrzenie różnic zamiast szukania komunii. To podejście, które celebruje podziały, które tworzy obozy i frakcje, które przekształca różnice teologiczne, liturgiczne czy moralne w wojny ideologiczne. Dlatego papież ostrzegł, że istnieje ryzyko popadnięcia w sztywność lub ideologię z konsekwentnymi konfliktami. Te konflikty nie są abstrakcyjne, dotyczą spraw wiary, liturgii, moralności, dotyczą codziennej pracy w urzędach watykańskich, dotyczą relacji międzyludzkich, dynamiki wewnętrznej czy sposobu rozwiązywania kwestii. Nie jest tylko problem wewnętrzny Watykanu, ale jak papież wyjaśnił, ten problem ma bezpośrednie konsekwencje dla świadectwa Kościoła wobec świata. Jesteśmy braćmi i siostrami w Chrystusie.
Choć liczni i różnorodni, jesteśmy jednym tylko w Nim. Jesteśmy wezwani szczególnie tutaj w Kurii do bycia budowniczymi komunii Chrystusa, która ma przybrać kształt w Kościele synodalnym, gdzie wszyscy współpracują w tej samej misji, każdy według swojego własnego charyzmatu i roli. Papież Leon czternasty rozszerzył swoją diagnozę poza mury Watykanu. Powiedział, że to zadanie jest coraz bardziej pilne zarówno ad intra, jak i ad extra. Jest pilne ad intra, ponieważ komunia w Kościele zawsze pozostaje wyzwaniem, ale jest również pilne ad extra. Tutaj papież namalował obraz współczesnego świata, świat zraniony niezgodą, przemocą i konfliktem, gdzie jesteśmy również świadkami wzrostu agresji i gniewu, często wykorzystywanych zarówno przez sferę cyfrową, jak i politykę. To nie była abstrakcyjna analiza. Kardynał Re wspomniał wcześniej o pielgrzymach z krajów ogarniętych wojną: Ukraina, Ziemia Święta, Syria, Iran, Rwanda, Sudan Południowy. Lista konfliktów jest przerażająco długa. Dlatego narodziny Pana przynoszą dar pokoju i zapraszają nas do stania się Jego prorockim znakiem w kontekście ludzkim i kulturowym, który jest zbyt pofragmentowany. Praca kurii i Kościoła jako całości musi być pojmowana w tym szerszym horyzoncie. Papież Leon użył pięknej metafory. Nie jesteśmy jedynie ogrodnikami dbającymi o własną działkę, ale uczniami, świadkami Królestwa Bożego wezwanymi w Chrystusie do bycia zaczynem powszechnego braterstwa pośród różnych narodów, religii i kultur. Ale tutaj ujawnia się tragiczny paradoks. Jak Kościół może być znakiem pokoju i braterstwa dla świata, jeśli wewnątrz niego samego panują podziały, konflikty i walki o władzę? Jak możemy głosić komunię, jeśli sami jej nie żyjemy? To dzieje się, jeśli my sami żyjemy jako bracia i siostry i pozwalamy, aby światło komunii świeciło w świecie. Papież Leon powiedział to wprost. Świadectwo zewnętrzne zależy od wewnętrznej rzeczywistości. Nie możemy dawać tego, czego sami nie posiadamy. Po tej surowej diagnozie papież Leon czternasty wskazał rozwiązanie. I tutaj jego przesłanie stało się naprawdę rewolucyjne. Rozwiązanie nie leży w nowych programach, strukturach czy dokumentach. Rozwiązanie leży w tajemnicy Bożego Narodzenia samej. Drodzy bracia i siostry, misja i komunia są możliwe, jeśli umieścimy Chrystusa w centrum. Ten rok jubileuszowy przypomniał nam, że tylko On jest nadzieją, która nie zawodzi. Papież odwołał się do dwóch ważnych rocznic. Sobór Nicejski, który prowadzi nas z powrotem do korzeni naszej wiary, i Sobór Watykański drugi, który wpatrując się w Chrystusa, wzmocnił Kościół i wysłał go, aby angażował się w nowoczesny świat, pozostając uważnym na radości, nadzieje, smutki i niepokoje ludzi naszych czasów. Ale co to konkretnie znaczy umieścić Chrystusa w centrum? Papież Leon wyjaśnił to przez pryzmat Bożego Narodzenia. Pan zstępuje z nieba i uniża się ku nam.
Jak napisał Bonhoeffer, rozważając tajemnicę Bożego Narodzenia, Bóg nie wstydzi się samotności istot ludzkich. Bóg maszeruje prosto do środka. Bóg jest blisko samotności. Kocha zagubionych, zaniedbanych, nieatrakcyjnych, wykluczonych, słabych i złamanych. To jest sedno bożonarodzeniowego przesłania. Bóg sam pokazał nam drogę przez swoją pokorę. Misja rozpoczyna się w sercu Trójcy Przenajświętszej. Rzeczywiście Bóg poświęcił i posłał swojego Syna na świat, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Pierwszy wielki eksodus to wyjście samego Boga. Jego wyjście z siebie samego, aby nas spotkać. Dlatego tajemnica Bożego Narodzenia głosi właśnie to. Misja Syna polega na Jego przyjściu na świat. W ten sposób misja Jezusa na ziemi, która trwa w Duchu Świętym przez Kościół, staje się kryterium rozeznania w naszym życiu. Papież Leon czternasty nie poprzestał na teologii, przeszedł do konkretnych wskazań. Powiedział, że komunia buduje się nie tyle przez słowa i dokumenty, ile przez konkretne gesty i postawy, które pojawiają się również w naszym codziennym życiu, włącznie z naszą pracą. Takie relacje wymagają osobistego nawrócenia, aby miłość Chrystusa, która czyni nas braćmi i siostrami, mogła zabłysnąć. To nie jest opcjonalne, to jest konieczność. Bez osobistego nawrócenia, bez autentycznej przemiany serc, żadne struktury, żadne programy, żadne dokumenty nie przyniosą zmiany. Dlatego papież przywołał pięćdziesiątą rocznicę apostolskiej adhortacji Evangelii Nuntiandi, ogłoszonej w uroczystość Niepokalanego Poczęcia. Dokument ten podkreśla dwie istotne rzeczywistości. Po pierwsze, to cały Kościół otrzymuje misję ewangelizacji i praca każdego indywidualnego członka jest ważna dla całości. Po drugie, pierwszym środkiem ewangelizacji jest świadectwo autentycznie chrześcijańskiego życia oddanego Bogu w komunii, której nic nie powinno zniszczyć, a jednocześnie oddanego bliźniemu z nieograniczonym zapałem. Pamiętajmy o tym również w naszej służbie kurialnej. Praca każdego jest ważna dla całości. Świadectwo chrześcijańskiego życia wyrażone w komunii jest łaską. Jest pierwszą i największą służbą, którą możemy zaoferować. Papież Leon podkreślił również swoje własne zaangażowanie w pokój. Kardynał Re przypomniał, że słowo pokój było pierwszym słowem, które jego świątobliwość wypowiedział z balkonu Bazyliki Świętego Piotra zaraz po swoim wyborze. Jego apele o pojednanie i o nieuzbrojony i rozbrajający pokój zabrzmiały mocno. Drodzy Państwo, stoimy przed przełomowym momentem w historii Kościoła. Papież Leon czternasty w swoim pierwszym bożonarodzeniowym przesłaniu nakreślił jasną wizję. Kościół musi być misyjny, ale ta misyjność nie może być tylko zewnętrzna. Musi zacząć się od wewnętrznej przemiany, od nawrócenia struktur, od autentycznej komunii. Papież zdiagnozował chorobę podziały walki o władzę ideologiczne sztywności, które paraliżują Kościół od środka.
Te wewnętrzne konflikty niszczą zdolność Kościoła do bycia znakiem pokoju i braterstwa dla świata, który rozpaczliwie potrzebuje tego świadectwa. Ale papież nie zostawił nas bez nadziei. Wskazał rozwiązanie w tajemnicy Bożego Narodzenia. Bóg sam pokazał nam drogę przez swoją pokorę, przez swoje zstąpienie, przez swoją miłość do zaginionych i wykluczonych. Jeśli umieścimy Chrystusa w centrum, jeśli pozwolimy, aby Jego pokora przemieniła nasze serca, jeśli zbudujemy autentyczne relacje przyjaźni i zaufania, wtedy misja i komunia staną się możliwe. To przesłanie jest, jest skierowane nie tylko do Kurii Rzymskiej. Jest skierowane do każdego z nas. Każdy ochrzczony jest wezwany do uczestnictwa w tym nowym misyjnym wyjściu. Każdy z nas musi przejść przez osobiste nawrócenie. Każdy z nas jest odpowiedzialny za budowanie komunii w swoim środowisku. Ekscelencje, drodzy bracia i siostry. Pan zstępuje z nieba i uniża się ku nam. Niech Pan obdarzy nas swoją własną pokorą, swoim współczuciem i swoją miłością, abyśmy mogli stać się Jego uczniami i świadkami każdego dnia. Z całego serca życzę Wam wszystkim świętego Bożego Narodzenia. Niech Pan przyniesie nam swoje światło i obdarzy świat pokojem. Tymi słowami papież Leon czternasty zakończył swoje przemówienie. Słowa te nie były pustymi życzeniami, były wezwaniem do działania, wezwaniem do przemiany, wezwaniem do autentycznego życia, tajemnicą Bożego Narodzenia. Tajemnica wcielenia uczy nas, że Bóg nie wstydzi się naszej słabości, naszej kruchości, naszego człowieczeństwa. Przeciwnie, wchodzi w nie, przybiera je na siebie, przemienia je od środka. To samo musi się stać z Kościołem. Nie możemy ukrywać naszych problemów, nie możemy udawać, że wszystko jest w porządku. Musimy pozwolić, aby Chrystus wszedł w nasze podziały, w nasze konflikty, w naszą słabość i przemienił je swoją łaską. Świadectwo autentycznie chrześcijańskiego życia wyrażone w komunii to nie jest dodatkowa opcja. To jest istota naszego powołania. To jest pierwsza i największa służba, którą możemy zaoferować światu. Świat nie potrzebuje więcej słów, więcej dokumentów, więcej struktur. Świat potrzebuje świadków, ludzi, którzy naprawdę żyją tym, co głoszą. Ludzi, którzy kochają się nawzajem, którzy budują mosty zamiast murów, którzy wybaczają zamiast osądzać. Drodzy widzowie, co was najbardziej poruszyło w przesłaniu papieża Leona czternastego? Czy jego diagnoza problemów Kościoła? Czy jego wskazanie na Boże Narodzenie jako rozwiązanie? A może jego odwaga w mówieniu prawdy, nawet gdy jest ona niewygodna? Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym przesłaniu. Jak możemy my, jako zwykli wierni, żyć tą wizją Kościoła misyjnego i komunijnego? Jakie konkretne kroki możemy podjąć w naszym własnym życiu? Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, proszę o polubienie, udostępnienie i subskrypcję kanału. W kolejnych odcinkach będziemy analizować dalsze kroki papieża Leona czternastego i ich znaczenie dla przyszłości Kościoła. Niech Bóg Wam błogosławi.
Niech to Boże Narodzenie przyniesie Wam pokój, radość i odnowienie wiary. I niech Pan obdarzy nas wszystkich łaską autentycznej komunii i misyjnego zapału. Chwała Panu, Laudetur Jezus Chrystus.